Po otrzymaniu e-maila z serwisu erzaki kropka p l potwierdzającego rejestrację, należy wykonać akcje, które są w nim opisane. Najłatwiej jest po prostu kliknąć link aktywacyjny, który potwierdzi Wasz adres e-mail, a także zaloguje Was od razu na stronę. Jest wyświetlona informacja o tym, że nowe hasło jest jednorazowe. Po pierwszym zalogowaniu do serwisu erzaki kropka p l należy podać swoje hasło, ponieważ hasło jednorazowe zostało już wykorzystane, więc w tym momencie wpisujemy swoje hasło. Te pola są obowiązkowe, następnie są informacje nieobowiązkowe o sobie. Standardowo data jest ustawiana na, na dzień dzisiejszy, więc proponuję podać swoją datę urodzenia. A to nie jest moja data urodzenia. No, na razie rok wystarczy. A lokalizacja również opcjonalna. Um, miło jest zobaczyć, jeżeli osoba jest z tego samego miasta. Numer gadu-gadu służy tylko wyłącznie do wyszukiwania. Nie jest tak, że, że ktoś może zobaczyć wasz numer gadu-gadu, a numer gadu-gadu jest ukryty. Natomiast można wyszukać osobę, jeżeli zna się jej numer gadu-gadu wcześniej. Coś o sobie, doda-, dodawanie awatara. Można dodać swoje zdjęcie, jakąkolwiek grafikę. Można również wybrać jedną z grafik wcześniej przygotowanych. Jednak lepiej mieć swoją unikalną oczywiście. Ustawienia dotyczące sposobów kontaktu oraz powiadamiania o, o ewentualnych prywatnych wiadomościach pozostawiam Wam. Są opisy tutaj, także można wszystko sobie ustawić i klikam zachowaj. Zmiany zostały zapisane. Super. I to tyle. Konto zostało utworzone. Teraz można będzie dodać swojego zwierzaka. Tak, tak wygląda moje nowo utworzone konto, mój nowo utworzony profil. Aby do niego przejść, wystarczy kliknąć moje konto.